Siema, siema widzu, witam cię w weekend. Jest weekend, a jak wiemy w weekend bardziej, czyli akurat idealnie wypada, no bo tak jak internet przez ostatni tydzień lub dwa był bardzo chaotyczny, wiele newsów, wiele ciekawostek, wiele przykrych, jak i śmiesznych rzeczy, to dzisiaj nic w sumie nie mam. <laughs> W sensie mam komentarz, który co chwilę ktoś mi pisze pod filmami i stwierdziłem, że skoro nic ciekawego się nie dzieje, no to jak najbardziej z chęcią wam obejrzę, bo oczywiście chodzi o najnowszą piosenkę Gen Z. Jak wiecie, ja jestem numer jeden Genziara, większej dżenziary niż ja nie ma oczywiście, no i oni wypuścili piosenkę dokładnie jeden dzień temu, Gen Z Ostatni Dzwonek, w sumie to było dwa dni temu. Miniaturka ta wskazuje, no jakby przynajmniej ten kanał cały Gen Z już robił papa, że tak to ujmę, no jest szaro-biała, dziwna w sumie dość miniaturka. No i nazywa się Gen Z Ostatni Dzwonek. Ostatni Dzwonek, nie wiem do końca o co chodzi, ale może nawiązywać do tego, że w sumie to Gen Z już w wielu filmach swoich na swoich kanałach prywatnych mówili, że oni to w sumie już dorastają i takie challenge typu kulki, Mystery Wheel i tak dalej już im nie sprawiają radości, więc możliwe, że to jest tak zwane ostatnie wydojenie przed tym, jak Gen Z się zakończy i może twoje pięć minut trzy już Freeze pewnie gotuje na kolejny rok, bo obstawiam, że tak to właśnie będzie wyglądać. A jak wygląda ta piosenka, no to już sprawdzimy. Lekcja, temat wakacyjna miłość. No ewidentnie temat nie jest wakacyjna miłość, tylko ostatni dzwonek. A, bo to chodzi ostatni dzwonek, że ostatni dzwonek chyba szkoły, tak? No nie no, Gen Z, wy, wy, no, <clears throat> znaczy wy mądrzy ludzie. Ja tak nienawidziłem, jak byłem młodszy i była szkoła i e, ludzie nagle typu, nie wiem, sklepy mi przypominały, jak były jeszcze z dwa czy tam trzy tygodnie wakacji jeszcze zostało, to oni mi przypominają o szkole, nie? To, to, to było najgorsze uczucie na świecie i oni teraz to robią swoim widzom. Na masę.
Ostatni dzwonek i już więcej tu nie wracam. Każdy idzie w swoją stronę, czeka kariera i praca.
Ej, mi się wydaje, że ta piosenka jest dwuznaczna. W sensie póki co jeszcze nie powiedziałem, co o niej sądzę, ale już chcę jakby prze przekaz odnaleźć w pierwszych dziesięciu sekundach, bo to może chodzić i o koniec Gen Z, bo wydaje mi się, że on jest bardzo, bardzo blisko. Ja, ja mam dobre przeczucie. U, za zaufajcie mi, z Teamem X tak było za każdym razem. Tutaj też mam takie uczucie, bo oni teraz wypuszczają jakiś album swój ostatni, pewnie jakaś koncertowa trasa, pyk, pyk, no i nara. <laughs> Ale też oczywiście nawiązanie do ostatniego dzwonku, że nie wiem, jak z podstawówki jest ostatni dzwonek, albo tam, nie wiem, z gimnazjum, czy gdziekolwiek tam się maturę robi w Polsce, no to masz ostatni dzwonek, który już nigdy nie usłyszysz ten dzwonek, no bo, no bo idziesz se pracę. Wow, to taka smutna piosenka trochę.
Było dużo czasu, zero planów i forsy. Mój pierwszy zawód to Zawód miłosny.
O, a mój u rodziców, ale... <laughs> Ja, ja nie kumam, dlaczego oni w sumie śpiewają, znaczy, no może dlatego, że mają w sumie takich widzów, że pewnie te, teraz będą jakieś matury robić czy coś, kończyć, bla, bla, bla. No to może o to bardziej chodzi, no bo oni to już pewnie dawno zapomnieli w ogóle o jakichkolwiek znajomościach z tam matur i nie tylko. Przecież oni mają po dwadzieścia pięć lat chyba, czy ile oni mają lat? A, a oni tutaj śpiewają, jakby dopiero co matury skończyli, no. <laughs>
Jeśli czas to pieniądz, no to chętnie go wezmę na kredyt. Potrzebuję przerwy, ale dzwonek nie dzwoni jak wtedy.
Wow, wow, jakie tutaj wersy głębokie tutaj, że potrzebuje przerwy, ale nie ma dzwonka, czyli bez przerwy pracuje, że tak wygląda życie dorosłego, wow. No ciężkie, ciężkie, ciężkie mają życie, ciężką pracę w tym <laughs> Gen Z. Współczuję im tak szczerze, nie? Kojarzy mi się ten mem z tą rurą, że szef, czyli Freeze, spija najwięcej wody, a te biedne dżęziaki tylko mogą kropelki, co tam ściekają z tej rury, co jest nie do końca szczelna. To, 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 to jest właśnie wypłata Gen Z i potem biedaki co muszą, kurde, jakieś mieszkania sobie najwyżej kupować i tyle.
Strzelałem bramki jak lewy z ziomkami. Teraz napięty terminarz, nie wiem, kiedy się spotkamy, ej.
Może kiedyś siądziemy na ławce.
Oho, oho, dobra, tutaj jest twoje pole do popisu. No piosenka, czyli wygeneruje więcej wyświetleń, czyli dużo ludzi to usłyszy, więc czekamy, Faustyna, musisz podkreślić, że jesteś pracoholikiem. Jeżeli tego nie zrobisz w tej piosence, to będę za- zawiedziony. <laughs>
Wolni jak latawce, będzie jak zawsze. Kiedyś razem odwalaliśmy akcje, teraz relacje są tylko na apce.
Może kiedyś siądziemy na ławce.
Ogólnie ta piosenka, fajny bicik ma, ładny tutaj flow jest robiony, ich głosy mi tak opasują do tego, w sensie jest okej, nie? Jest, jest okej, nie ma takiej wow, ale banger Gen Z, ale super, będę to spamił, ale jest okej, naprawdę jest taka przyjemna, że sobie to słucham i nawet tak nóżka raz na jakiś czas tupnie czy coś. <laughs> No ale poczekajmy, poczekajmy, bo na razie daj najlepsze tutaj ogniwa na początek, czyli Faustyna bardzo ładnie zaśpiewała, Bartek jeden i drugi, no za, zawsze im okej idzie, Hania była, no to wiadomo, że jej dobrze idzie. Ale nadchodzi, idzie olbrzym, nie? <laughs>
Jak latawce będzie jak zawsze. Kiedyś razem odwalaliśmy akcje. Teraz relacje są tylko na apce.
Ciągle wracam do tych starych akcji, mimo że mam za sobą dwie przeprowadzki.
No właśnie mnie to ciekawi, nie? Ona ma dwie przeprowadzki za sobą, tak jak mówiłem, nie, mają z dwadzieścia pięć lat tam wszyscy, albo i, no coś około tego, nie? Czyli dawno temu już ta szkoła była. Czy oni faktycznie jeszcze wspominają szkołę? Nie wiem, no. Ja mając o wiele mniej na głowie niż oni i podobny w sumie wiek, no to jakoś się nie myśli o takich <laughs> rzeczach, więc, więc ba-, ba-, bardzo chyba wątpię, biorąc pod uwagę tym bardziej, że ile oni mają na głowie, no bo jak wiemy, oni ciężką pracę mają, zawalone terminy i w ogóle to nie mają czasu.
Daleko od domu, a czas dalej leci, ale zawsze miło wraca się na stare
Kto by pomyślał, że najbardziej irytująca osoba, czyli Hania, będzie najmilej w sumie śpiewać z nich wszystkich i ten głos, który kiedyś mnie irytował podczas swojej pięć minut jeden, teraz będzie powodował, że w sumie, ej, najlepsza <laughs> część piosenki.
Dalej szukam swego miejsca na ziemi. Zostały te wspomnienia, to się nigdy nie zmieni.
Jak, ale poczekaj, jak szukasz swojego miejsca na ziemi? To swoje, dopiero co kupiłaś mieszkanie, mówiłaś, że to spełnienie twoich marzeń i w ogóle, że, że super, to, to, to chyba twoje miejsce na ziemi. Czy, czy nie? O co chodzi? No ona pewnie sama nie połączyła kropek, bo wiadomo, że oni tych tekstów nie piszą, tylko po prostu o, na kartce dostaną, o, w sumie spoko brzmi, dobra, bierzemy.
Tych wspomnień nikt nam nie wymaże. Nic nie smakuje jak wtedy, za pierwszym razem.
O, z takich ciekawostek, ta końcówka tekstu, co ona tutaj zrobiła, to w sumie to yy, i ona, i Fagata by mogły użyć w piosenkach i w sumie i tutaj, i tutaj jest totalnie...
Nie wymarzę, nic nie smakuje jak wtedy, za pierwszym razem. Może kiedyś siądziemy na ławce, wolni jak latawce, będzie jak zawsze. Kiedyś razem odwalaliśmy akcje, teraz relacje są tylko na apce.
Nie, ona naprawdę, bo to, to już jest koniec jej wersu i ona nic nie powiedziała o tym, że ciężko pracuje, jest pracoholiczką i tak dalej, i po prostu ładnie zaśpiewała w piosence i w sumie to nawet bym powiedział, że Faustyna ładniej niż Hania na tej piosence wypadła. Nie no, nie może tak być Faustyna.
Może kiedyś siądziemy na ławce, wolni jak latawce, będzie jak zawsze. Kiedyś razem odwalaliśmy akcje, teraz relacje są tylko na apce.
Ej, dobra, jednak ta piosenka trochę mi nostalgię daje. O wy siusiaki. <laughs>
Nowe otoczenie, nowi ludzie.
O, no i mamy olbrzyma. <laughs> Nie, dobrze, przepraszam. <laughs> Może ładnie wyjdzie, poczekajcie, teraz się skupię i posłuchamy sobie kartoni.
Nowe otoczenie, nowi ludzie. Może za niedługo się obudzę i ponownie się tam znajdę. Te wspomnienia były tylko slajdem.
Ej, ale jedno się nie zmienia.
No, jedność nie zmienia. Oj, tutaj masz rację. Oj, oj, oj. <laughs> Że Gen Z zawsze daje najlepsze na koniec oczywiście, tak. Mnie tylko ciekawi, no bo ewidentnie Julita i Kartoni, no tutaj e, najsłabsze ogniwo, tak? No nie oszukujmy się, nie można cukierkować i tak dalej, no e, bezpośrednio mówimy jak jest. No to ciekawi mnie, na ile procent oni się zmuszają do tego wszystkiego, no bo wiadomo, że o, no jakby każdy z Gen Z musi występować, no bo całe Gen Z będzie potem koncertować, więc całe Gen Z musi mieć jakiś swój fragment w piosence. I, I ciekawe, na ile się zmuszają, a na ile faktycznie im się to w ogóle podoba, że takie coś robią, bo nie wiem. Bo to jest tak, jakby ktoś cię zaprosił na przykład, nie wiem, no, no nienawidzisz jeździć, nienawidzisz w ogóle aut i tak dalej, ale ktoś cię zaprasza na go-karty, no i jakby, <laughs> no wiecie, <laughs> to jest, to jest coś podobnego.
Ale jedno się nie zmienia. Inni wciąż próbują nas oceniać.
<laughs> Nie, nie mam pojęcia, o kim oni gadają. Ja na przykład bym tak nigdy w życiu nie robił, nie oceniałbym ich i tak dalej. <laughs> Ja pierniczę.
Wyszłam z cienia mimo presji otoczenia. Jestem sobą, reszta nie ma już znaczenia.
Mm, mm, kocham, kocham jak te wszystkie twory typu Gen Z i tak dalej to tworzą family friendly content, mówią jak oni to bardzo nie są sobą. Ja, ja wam wierzę, nie? Ja to totalnie wam wierzę na sto procent.
Może kiedyś siądziemy na ławce, wolni jak latawce, będzie jak zawsze. Kiedyś razem odwalaliśmy akcje, teraz relacje są tylko na apce.
Może kiedyś siądziemy na ławce,
Ej, nie, dobra, jednak Bartek Kubicki w porównaniu do Faustyny, to, to, to co ona teraz zrobiła, to trochę kloc, nie? Na, naprawdę, no Faustyna aż zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie.
wolni jak latawce, będzie jak zawsze. Kiedyś razem odwalaliśmy akcje, teraz relacje są tylko na apce.
Jeszcze raz do tamtych lat. Jeszcze raz chcę wrócić tam.
Mądrze, oni tak mądrze robią za każdym razem, że no z całym szacunkiem Kartoni Julitę dają na koniec, dają im pięć słów do powiedzenia i elo, piosenka Gen Z, nie? I na koniec jeszcze dadzą taki koniec, koniec, żeby negatywnie ludzie nie, nie wspominali piosenkę, to dadzą Hani, która jakąś solówę wali na koniec. Oceniam piosenkę na mocne sześć kartofli, nie? Że powyżej średniej, ale nadal nie jest to jakiś banger super ultra, słychać, że po prostu robią piosenki, żeby się klikały, że tak to ujmę, dla młodszych widzów, ale niestety ja tym młodszym widzem już nie jestem. Za to ty możesz być e, subskrybentem, jeżeli zostawisz suba, dzięki wielkie, lajkowiczem też możesz być, jeżeli zostawisz lajka, oglądaj do końca, widzimy się jutro i na razie.